Dobra. Kurde, dobra. No, dobra. Dobra. To, nie wiem, jakoś, dobra. Dobra, <laughs> napisałabym coś, ale kurde, no, dlaczego? Dobra. Nie wiem, czy jakby, dlaczego mi, dobra. Ogólnie nie wiem, w ogóle to, Ja nie wiem, jak to robią, że gdzie jakby czat jest, bo ja nie widzę w ogóle czatu, ja nie wiem, gdzie w ogóle ten czat jest. I jakby... Ale dosłownie ja nie wiem, gdzie jest ten czat. Jakbym wiedziała, gdzie jest czat, to by było zajebiście w sumie. Bo nie wiem gdzie... Czy to jest gdzieś na OBS-ie? Nie wiem. Dobra, wiem. Wejdę z telefonu. Ja nie wiem, gdzie mam telefon, więc też lipa. Dobra. Kurde, ja ciągle ten... Idziemy dalej robić. Ej, chciałbym latać. Dlaczego oni mogą latać? W ogóle fly. Od VIP plus, no kurde. 4, 8, 9, 10, 11, 11. Dobra, git chyba. Ja tak nienawidzę, jak nim spadam. Wow. Dziękuję. Dobra, ej, szczerze nie spodziewałam się, że jakiś random 25 zł wyda na mnie. Teraz ranga. I chyba kowadło muszę kliknąć, co nie? Wow. Mogę latać, jej! Wow, nie spodziewałam się. <clears throat> Ja nie mogę, ja się te szczerze nie spodziewałam. Szczerze, nie ma takich... Nie słychać tych emocji takich, jakich mam, ale naprawdę wow. To jest coś, z czego jestem naprawdę dumna.
A czekaj, bo ja mam jeszcze kita. VIPa Plus. Właśnie. Bo ja mam... Tak. Dobra. Ej, Magda, znajdziesz mi telefon? Pójdziesz poszukać mojego telefonu? Ja cię znalazłam twój, więc teraz ty mi. Idź, znajdź mój.
Nie wiem. A gdzie była z nim?
Nie wiem właśnie. Na łóżku gdzieś powinnam mieć.
A nie pod spodniami masz?
Nie wiem. Musi być gdzieś tutaj. Albo może być gdzieś... Na pewno jest gdzieś tutaj 100%, bo jakby... Ja ten...
Ja nie wiem.
Wow.
O, w dupę!
A, wiem, gdzie jest telefon. Dobra, no. Podasz mi go? Wiem, że jest na dole, bo mi zleciał. Daj mi go! Bo ja nawet nie wiem, gdzie jest tutaj czat.
Karolina, twój ząb spadł.
Wiem. Są tutaj dwie osoby, czy jak? Cztery ludzie. Cztery ludzie. Tak mi się wydaje. Kurde, no ja nie wiem, gdzie tu jest czat, no.
Po co ci telefon?
Bo muszę wejść, bo ja nie wiem, gdzie jest czat.
Ej, po co ci telefon?
Ej, co się dzieje? Dobra. Może bo na tym czacie jest tyle rzeczy, dobra. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. Dobra, dwie osoby są. Ej, tu nie ma komentarzy, co nie? Jak? Mogę to kliknąć, dobra. Ja jestem... Nie ma komentarzy. Co się tu dzieje? Pomóżcie mi. O, dobra, dzięki za podpis. Muszę...
Chwila, na OBS-ie. A gdzie to się... Jezu, ja się tak nie znam w tego OBS-a. Znaczy, nie, kiedyś bardziej nie wiedziałam. Teraz już coś tam ogarniam, ale jakby nie wiem, gdzie jest tu czat. Czy ktoś mi powie, gdzie tu jest czat? Panel sterujący, to nie, bo to jest ten. Wiem, to chyba trzeba w ustawieniach tego. Tu, nieprzeznaczony dla dzieci. To jest ograniczenie. <clears throat> Trzeba Skyblock XD. Nie ma. 4 osoby oglądają, dobra. Weźcie za chwilę, bo ja muszę zakończyć transmisję. W sensie live'a, muszę wejść jakby i zmienić tam. O, w takim sensie.